To jest jakaś czeska manufaktura, nic, że tak powiem, specjalnego, ale bardzo je lubię, są bardzo wygodne, dobrze mi służą i taki mój ukochany instrument. I ma charakterystyczne brzmienie, które też lubię. Bardzo jak takie inspirujące i można je na różne sposoby uplastycznić przez systemy nagłośnienia różne.
To instrument, na jakim grał Bartosz Dworak, lider zespołu Bartosz Dworak Quartet, laureat konkursu 16 Lotos Jazz Festiwalu Bielskiej Zadymki Jazzowej. To zdjęcia sprzed pół roku, ale laureatów tegorocznej zadymki jeszcze Państwu nie przedstawialiśmy, więc przenieśmy się na chwilę na galę do Teatru Polskiego w Bielsku-Białej. Wystąpił wtedy legendarny pianista Abdullach Ibrachim, śpiewała Liz Wright. Wśród tych gwiazd zaprezentował się zespół skrzypka Bartosza Dworaka. Oprócz lidera wystąpili Piotr Matusik fortepian, Jakub Dworak kontrabas, Szymon Madej perkusja.
Spotkaliśmy się na uczelni, na studiach, przy okazji grania, dżemowania, grania egzaminów, no i poczuliśmy jakąś taką muzyczną więź i poszliśmy za tym po prostu.
Po koncercie w Bielskim Teatrze Polskim zapytaliśmy lidera zespołu, o czym muzycy kwartetu toczą swe jazzowe instrumentalne rozmowy.
Są tematy trudne, są tematy łatwe. Generalnie staramy się rozmawiać o wszystkim, żeby nie było tematów tabu w tym języku muzycznym i to jest dobre, bo poszerza jakieś muzyczne horyzonty. Staramy się bardzo szeroko podchodzić do elementów improwizowanych, tak żeby one były za każdym razem inne, żeby za każdym razem inspirujące dla samych grających i też zaskakujące zarazem, bo to też o to chodzi. Ciekawe zarówno dla słuchacza, jak i dla nas.
Zapytaliśmy też o rolę skrzypiec w jazzowych składach.
Skrzypce same z siebie wymuszają pewien styl i sposób gry, a jak wiemy, u nas głównie kształci się na skrzypcach przez to kształcenie klasyczne, prawda? Więc to już wymusza jakieś nawyki, jakiś styl gry, jakiś sposób wydobywania dźwięku z instrumentu. Myślę, że to też przez to, bo jak wiemy, no skrzypce są też instrumentem folkowym i tak naprawdę można by zupełnie od tej strony podejść do tego. Być może zupełnie inne jakieś inne rozwiązania można by znaleźć. Myślę, że to jest główna bariera. I też pewna specyfika gry, trudności z tym związane, że jednak rzeczy stylistycznie mieszczące się w tym nurcie, nazwijmy to jazzowym, są na skrzypcach na pewno skomplikowane. Myślę, że skrzypce barwowo na pewno są w stanie dać dużo przestrzeni, jak i też takiego żywiołowego grania. To jest ciekawy instrument, bo zarówno jest instrumentem melodycznym, jak i po części też harmonicznym. Więc są też ludzie, którzy używają go w ten sposób w muzyce jazzowej czy improwizowanej. No na pewno siłą rzeczy wnosi jakieś elementy muzyki takiej, muzyki folkowej czy muzyki świata z racji właśnie tego swojego brzmienia i zastosowania też, więc może się tak kojarzyć, ale myślę, że to jest tylko stereotyp, który my mamy w głowach, my słuchacze, słuchając od zawsze trębaczy, saksofonistów czy pianistów.